Ciekawe miejsce. Taka wydma. Trochę na, na posiłek tutaj spocząłem. O, te kratery to nie, to jeszcze były większe. Potęga. Tutaj towaru to szło. Jedna noc sto kilogramów co najmniej. Ale to kiedyś. Ale nie, nie teraz. Takie jak ja to tam nagramy zbierają teraz. Ale frajda jest. Bo co robić? To T V oglądać i, i głupot co tam gadają, to raczej wolę to robić. I tylko kłam, kłamią i kłamią. Dobra. Nie ma co narzekać. Cieszyć się z tego. Te wejścia to tutaj jest po, poniżej to dwa metry. Tyle, tyle tego piachu na, y, naleciało, naszło, dlatego że tak jak mówiłem, wypukiwane było tutaj dosłownie pod bunkrem, przy bunkrze. No pod, na środku to już nie, bo to już tam nie było możliwe. No jest to betonu tutaj, ale ileś metrów, to dziesięć metrów co najmniej jest. Także tu dwa metry piachu naszło i jak tutaj leciało, tak wlatywało tam do tego bunkra, nie? Także tam też było bardzo dużo drobnicy. Pamiętam. No i tyle piachu naszło. Z wypukiwania, nie? Czyli piach spod bunkra, z koło bunkra leciało tutaj wszystko. A tu japa jaka. No, nie jest taka głęboka, ale fajnie wygląda to. Grzeję przed kopaniem. Przegrabię trochę teren, kawałek. Może coś znajdę. Także coraz więcej komarów, ale jeszcze nie tyle, jeszcze można wytrzymać. Także do, no to do roboty.